Gotowe? Nie bardzo. Będzie dobrze. Chris, musimy ci coś powiedzieć. Myślę, że było nieźle. Właśnie się zbełtałeś. Ach, to przeszłość. Dokładnie 30 sekund temu. To rzecz różnej opinii. Wcale nie. Jeszcze raz. Chris, musimy ci coś powiedzieć. Użyłem na sobie chloroformu, nie? Dokładnie tak. Co Ta... ty robisz? Dobra, teraz ty to powiesz. Hm, nieba, Widzisz, Jenny i ja? Zabiję to. Nie, właśnie nie. nie. No po prostu. Nie, nie, nie. nie. Mamo, tato, jestem gejem. Źle! Mam nadzieję. Zostawiam. Zostawiam. Co? na miękniu. Tak Co? będzie łatwiej. Kiedy ludzie są ze sobą długo. Gdzie twoje nogi? Szabe seks, mi tajna szwesta. Nein! Chris, nie w przyszłości. Powiedz, że jest brzydki, grubasek. Nawet tego nie potrafisz. Tomas, Tomasz! nie. Nie wychodzi mi, nie? Tak, Chris nigdy się o nas nie dowie. O to się rozchodzi! Chris, chcę ci oznajmić, że spotykam się z twoją siostrą. Jasne, spoko. Łops!